W palipecie grupy operacyjnej paliwionków Oto Ronaldinho, drugi w Polsce, Bagiński. No. E, pali kot podtrzymywać szkoła. I osien z wazin. A to pali kot guma. <gum> Zaczynajcie. Ja ty chodź, ty chodź. Nie, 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 cicho Szymaj zachod. to ciężko. Ja no wejść! Będziesz Szymasz, tam <todawne> no Ja to będę kapcia palił. Niech ktoś nagrywa, Damian. Ja ja A nie masz. Ale, nie, ale, ale, ale wstrzymajcie, wstrzymajcie go trzymajcie go. Mi on, okay. dobra, zrobię manuala. Już? Yes. Okay. Yes. Dobra. Uwaga, ten jest wieczny ziomal, On będzie manuala robił A To będę do domka. Yo. Yo, get me something O, oh, baby, la la la. Ale mi się wyjebał. No, to kapcia, patrzcie lepiej na mnie, wszyscy ludzie. Wow. Ale palię, kapcia. Impreza na maksa, hopaki. Wow, one gonią skądś. Um, nie ma, proszę państwa. Teraz na koło, hopaki, na koło. Ju, na koło. Dobra, dziękuję za Dobra, tak to Bisa, a maka baby, kamal. Oh.